Lodowisko przy hali Osir od wczoraj jest już otwarte. Włocławianie chętnie z niego korzystali, tym bardziej, że zimowa aura zachęca do tego typu aktywności. Ślizgawka koło basenu międzyosiedlowego świeci jednak pustkami. Lodowisko zostało rozłożone, ale nadal nie można z niego korzystać. Planowo miało zostać oddane do użytku szóstego grudnia.
Z uwagi na problemy techniczne związane z taflą lodową, e, która e, wymaga odpowiedniej temperatury do zmrażania, tu pojawiły się pewne problemy techniczne, stąd też nastąpiło to opóźnienie, ale tak jak powiedziałam, w dniu wczorajszym wykonawca zameldował, że jest, że jest już w stanie gotowości do tego, żeby ten obiekt odebrać. Jeżeli nie będzie usterek, to myślę, że w przyszłym tygodniu protokół odbiorowy zostanie spisany i sprawa zostanie zamknięta i wówczas od kolejnego tygodnia byłoby lodowisko udostępnione.
Na szczęście temperatura do zmrażania tafli lodowiska była odpowiednia dla ślizgawki przy hali Osir, więc włocławianie mają gdzie pojeździć na łyżwach. Natalia Chylińska, Telewizja Kujawy.